Jako firma uważamy, że osiągnięcie sukcesu w sporcie nie jest przypadkowe. Sukces to suma dwóch czynników: dobrego planu i jego konsekwentnej realizacji. EduSport pomaga w obu obszarach. W ramach współpracy pomagamy zaplanować treningi piłkarskie, treningi motoryczne oraz opiekę dietetyczną wraz z suplementacją. Dzięki treningom mentalnym pomagamy zawodnikom pozostać na ścieżce do sukcesu. W ramach Mentalnej Szkoły Mistrzów, naszego autorskiego programu rozwojowego, docieramy z wiedzą do nastolatków, pokazujemy czynniki sukcesu w sporcie, pomagamy w budowaniu pewności siebie i uczymy zasad prawidłowej komunikacji. Zapewniamy indywidualną współpracę i profesjonalne wsparcie w rozwoju kariery.